Politechnika Śląska została przez Rockwella zakwalifikowana do programu globalnego rozwoju uczelni jako jedna z czterech w obszarze Europa, Bliski Wschód, Afryka, także na tym poziomie strategicznym mamy duże plany odnośnie współpracy. To, co napędza organizację, co jest głównym jej wyróżnikiem, to jest kapitał ludzki, także patrząc przez pryzmat rozwoju ludzi w organizacji w połączeniu z transformacją cyfrową, które są bardzo istotnym elementem, pozwoli to nam wykształcić wspólnie z Politechniką Śląską zarówno menadżerów, jak i inżynierów przystosowanych do tego, w jakim tempie zmienia się świat.
Cieszymy się z nawiązania współpracy w ramach Międzynarodowego Centrum Badań Interdyscyplinarnych, w ramach projektu, który rozpoczęliśmy przy okazji właśnie M B A. Firma Rockwell przygotowała specjalny zjazd, taką sekcję, którą, w której dzieli się wiedzą na temat swoich produktów i od tego wszystko się zaczęło. Dziś ta współpraca ma dużo większy zasięg. Dziś mamy okazję otrzymać tak zwane student kity, czyli takie uproszczone produkty dla naszych studentów, żeby mogli rozwijać swoje umiejętności i wiedzę. Dziś próbujemy właśnie uruchomić pewne H R-owe instrumenty, którymi dysponują firmy typu Rockwell, bo to przecież światowy poziom też badania potencjału, kreowania liderów, inżynierów, więc ten zakres współpracy jest bardzo szeroki. No i cieszymy się z tego, że możemy po-, poszczycić się właściwie już pierwszymi osiągnięciami.